Że mnie ruszają. Słuchajcie, nie wiem, czy ruszają, czy nie ruszają. Ja na przykład nie lubię czegoś takiego, jak ktoś komuś życzy źle. Słowa takie wstrętne, skierowane w ogóle, jakim trzeba być podłym człowiekiem, żeby w ogóle komukolwiek coś takiego napisać albo powiedzieć. Po prostu nie rozumiem.
Warzywa do sałatki jarzynowej gotowe w 6 minut to możliwe dzięki pracy z urządzeniem wielofunkcyjnym Multicooker od Tefal. A resztę przyrządziłam sama bardzo szybko. Uwielbiamy sałatkę jarzynową wszyscy i od teraz jej przyrządzenie stało się banalnie proste i sprawne. Smacznego!